Chodź. No chodź. Chodź. To ciekawe, jak psy zapamiętują lokalizację wszelkiej możliwej padlinki do zjedzenia i innych takich przysmaków. Zaraz zobaczymy, czy Shira znajdzie to, co tutaj wczoraj leżało. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Zaraz zobaczymy, co znalazłaś, Shira. Proszę bardzo. Rybka. Nie pierwszej świeżości. Shira, fajna rybka. Zjadłabyś ją, co? Tak, ja wiem, zjadłabyś kawałek. Pyszna, prawda? Leży tutaj już chyba z 4 dni. Chodź. Idziemy dalej. Taki. Hej, hej, Shira, z powrotem. Chodź. Tak jest z każdą padlinką, którą spotkamy po drodze. Czy to myszka, czy krecik, czy ryba wyciągnięta z wody na plaży. Wszystko zapamiętuję i na następny dzień powtórka z rozrywki. Chodź.